Świat zmienia się z niewiarygodną prędkością, ale żadna rewolucja technologiczna nie przekształciła życia rodzinnego tak radykalnie jak cyfrowa. Współczesne dzieci rodzą się w rzeczywistości, gdzie smartfony, tablety i internet są tak samo naturalną częścią środowiska jak powietrze i woda. Intuicyjnie opanowują ekrany dotykowe, zanim nauczą się mówić, a w wieku szkolnym swobodnie poruszają się między dziesiątkami aplikacji i platform. To pokolenie cyfrowych tubylców, dla których wirtualna i realna przestrzeń to jeden ciąg istnienia. Ich rodzice zaś, cyfrowi imigranci, pamiętający świat bez internetu, mediów społecznościowych i komunikatorów. Opanowywali te technologie już jako dorośli, często pokonując technofobię i opór. Ten kontrast rodzi nowe wyzwanie, potrzebę cyfrowego mentoringu, kiedy rodzic staje się przewodnikiem dziecka nie tylko w świecie fizycznym, ale i w przestrzeni wirtualnej, którą sam czasem rozumie gorzej niż swój podopieczny.
Cyfrowy mentoring to nie tylko kontrola czy nauka umiejętności technicznych. To kompleksowa kompetencja obejmująca umiejętność kształtowania u dziecka zdrowych nawyków cyfrowych, krytycznego myślenia i etyki interakcji online.
Mit o cyfrowej przepaści międzypokoleniowej stał się jednym z najbardziej trwałych stereotypów naszych czasów. Wielu rodziców szczerze wierzy, że ich dzieci posiadają wrodzoną przewagę w opanowywaniu technologii, a oni sami są skazani na wieczne pozostawanie w tyle. Ale czy tak jest naprawdę? Badania z ostatnich lat rysują zupełnie inny obraz. Według danych Uniwersytetu Stanforda różnica między pokoleniami nie polega na zdolności do opanowania technicznej funkcjonalności urządzeń, lecz na kulturze ich użytkowania. Dzieci faktycznie szybciej przyswajają interfejsy i nowe aplikacje, ale rodzice wykazują głębsze zrozumienie kontekstu i konsekwencji cyfrowej interakcji. Jeśli nastolatki postrzegają platformy cyfrowe jako naturalne środowisko życia, to dorośli częściej zastanawiają się nad cyfrowym śladem, prywatnością i wiarygodnością informacji.
Co ciekawe, osiemdziesiąt procent rodziców, którzy regularnie interesują się cyfrowymi pasjami swoich dzieci, zauważa, że z łatwością opanowują te same platformy i aplikacje. Kluczowym czynnikiem staje się tutaj nie wiek, lecz motywacja i otwartość na nowe doświadczenia. Inna ważna obserwacja. Umiejętności cyfrowe są nierównomiernie rozłożone w obrębie pokoleń. Wśród nastolatków są zarówno zaawansowani użytkownicy, jak i ci, którzy ograniczają się do podstawowych funkcji. To samo można powiedzieć o rodzicach. Prawdziwa przepaść nie przebiega wzdłuż linii wiekowej, lecz wzdłuż linii cyfrowego światopoglądu. Jest to różnica w podejściu do prywatności, do wartości osobistej komunikacji, do równowagi między wirtualnym a rzeczywistym.
Właśnie tutaj otwiera się przestrzeń dla prawdziwego dialogu międzypokoleniowego. Nie o tym, jak korzystać z technologii, lecz o tym, po co i z jakimi konsekwencjami.
We współczesnym świecie rodzicielstwo wymaga opanowania zupełnie nowej roli – cyfrowego mentora. Rola ta wykracza daleko poza samą kontrolę czy zakazy. Opiera się na czterech kluczowych kompetencjach, bez których niemożliwe jest skuteczne towarzyszenie dziecku w przestrzeni cyfrowej. Pierwsza z nich to umiejętność posługiwania się technologią. Nie oznacza to, że rodzic musi zostać programistą czy specjalistą I T. Wystarczy podstawowe zrozumienie zasad działania urządzeń, aplikacji i platform, z których korzysta dziecko. Ważne jest, aby umieć konfigurować ustawienia bezpieczeństwa, rozumieć, jak działają algorytmy rekomendacji i w jaki sposób aplikacje zbierają dane. Druga kompetencja to krytyczne myślenie w środowisku cyfrowym. Rodzic musi umieć oceniać wiarygodność informacji, rozpoznawać manipulacje i ukryte reklamy, a także przekazywać te umiejętności dzieciom.
W świecie, w którym dezinformacja rozprzestrzenia się z prędkością światła, umiejętność filtrowania treści staje się niezbędna. Trzecia kompetencja to inteligencja emocjonalna. Przestrzeń cyfrowa to nie tylko technologie, ale także złożony system relacji międzyludzkich. Rodzic musi rozumieć, jak wirtualna komunikacja wpływa na stan psychiczny dziecka, umieć rozpoznawać objawy cyberprzemocy, uzależnień czy manipulacji. Czwarta kompetencja to etyczne rozumienie komunikacji cyfrowej. Obejmuje to świadomość takich pojęć jak cyfrowy ślad, reputacja online, poszanowanie własności intelektualnej i prywatności innych osób. Rodzic powinien nie tylko sam przestrzegać zasad etycznych w sieci, ale także kształtować je u dziecka poprzez osobisty przykład i dyskusję.
Ewolucja cyfrowego bezpieczeństwa dzieci przeszła długą drogę. Od kategorycznych zakazów do świadomego partnerstwa. Pamiętacie czasy, gdy rodzice po prostu zabierali gadżety lub narzucali surowe ograniczenia czasowe? To podejście szybko okazało się nieskuteczne. Współczesne dzieci z łatwością omijają blokady, znajdują alternatywne urządzenia lub po prostu zamykają się w sobie, przestając dzielić się swoim cyfrowym doświadczeniem z rodzicami. Dziś rozumiemy. Bezpieczeństwo dziecka w sieci opiera się przede wszystkim na zaufaniu i otwartym dialogu. Kontrola rodzicielska przekształciła się z narzędzia do śledzenia w środek wsparcia. Nowoczesne aplikacje pozwalają nie tylko ograniczać, ale także analizować cyfrowe nawyki, tworząc podstawę do konstruktywnej rozmowy. Kluczową zasadą nowego bezpieczeństwa jest przejrzystość. Dziecko powinno wiedzieć o istnieniu mechanizmów ochronnych i rozumieć ich konieczność.
Wyjaśnianie zamiast narzucania. Wspólne ustawianie zamiast ukrytej instalacji. Oto co kształtuje odpowiedzialne zachowanie.
Ważne jest, aby pamiętać o dynamicznym charakterze kontroli w zależności od wieku. To, co jest odpowiednie dla ośmioletniego dziecka, będzie naruszeniem granic nastolatka. Kontrola rodzicielska powinna słabnąć wraz z dorastaniem, przekształcając się w partnerski dialog. Rozwiązania techniczne są jedynie uzupełnieniem głównego narzędzia bezpieczeństwa – regularnych rozmów o doświadczeniach cyfrowych. Pytania takie jak co nowego i ciekawego dziś widziałeś w sieci lub z jakimi trudnościami się spotkałeś, tworzą przestrzeń do omawiania potencjalnych ryzyk bez osądzania i strachu. Współcześni rodzice coraz częściej praktykują cyfrowe kontrakty, rodzinne umowy, w których określone są wzajemne zobowiązania wszystkich członków rodziny, w tym dorosłych.
Takie podejście pokazuje: zasady istnieją nie po to, by ograniczać wolność,
lecz by tworzyć bezpieczne środowisko rozwoju i są równie ważne dla wszystkich.
W epoce cyfrowej konsumpcji ważne jest, aby przekształcić pasywną absorpcję treści w aktywną interakcję rodzinną.
Wspólne oglądanie filmów, granie w gry czy poznawanie aplikacji to nie tylko rozrywka, ale cenna okazja do wzmocnienia więzi między pokoleniami. Spróbujcie zorganizować regularne rodzinne wieczory medialne, kiedy wszyscy spotykają się, aby poznać nowe zjawisko cyfrowe. Na przykład rodzic może zaproponować dzieciom wspólne obejrzenie filmu dokumentalnego, a następnie omówić jego wiarygodność i środki artystyczne. Albo dzieci mogą zapoznać dorosłych z nową grą, wyjaśniając jej mechanikę i wartości, które przekazuje. Takie wydarzenia kształtują nawyk krytycznego postrzegania informacji w swobodnej atmosferze. Szczególnie skuteczna jest praktyka wspólnego tworzenia treści. Rodzinny kanał YouTube, blog czy nawet prosta galeria zdjęć to projekt, w którym każdy może wykazać się swoimi mocnymi stronami.
Dzieci często generują kreatywne pomysły i łatwo opanowują aspekty techniczne, podczas gdy rodzice wnoszą strukturę, spójność i etyczne wytyczne.
W procesie takiej współpracy naturalnie przekazywane są umiejętności media literacy, jak budować narrację, jakie obrazy wybierać, jak szanować prywatność innych. Inną skuteczną praktyką są cyfrowe ekspedycje, kiedy rodzina wspólnie bada nową platformę lub trend. Zamiast zabraniać dziecku popularnej aplikacji, rodzic proponuje wspólne jej poznanie, zadając pytania: jaką wartość tworzy, jakie istnieją ryzyka, jak algorytmy wpływają na nasze zachowanie. Takie podejście demonstruje szacunek dla zainteresowań dziecka i jednocześnie uczy świadomego wyboru narzędzi cyfrowych.
Ważne jest, aby pamiętać, że wspólne cyfrowe konsumowanie wymaga delikatności. Rodzic powinien unikać ciągłego pouczania i krytyki, zachowując równowagę między aspektem edukacyjnym a przyjemnością z procesu.
To właśnie radość wspólnego odkrywania sprawia, że te praktyki są skuteczne i zapadające w pamięć. Wyobraź sobie sytuację.
Twoje dziecko pokazuje, jak skonfigurować nową aplikację lub wyjaśnia, dlaczego dane treści stały się wirusowe. W tym momencie następuje zdumiewająca transformacja. Dzieci stają się nauczycielami dla swoich rodziców. To zjawisko odwrotnego mentoringu nie jest tylko ciekawe, fundamentalnie zmienia dynamikę rodziny dwudziestego pierwszego wieku. Kiedy młode pokolenie przejmuje rolę cyfrowych przewodników, powstaje unikalna przestrzeń psychologiczna, gdzie tradycyjna hierarchia rodzic uczy, dziecko uczy się zostaje odwrócona. I nie jest to zagrożenie dla autorytetu rodzicielskiego, ale jego nowy wymiar. Badania pokazują, rodziny, w których praktykuje się dwustronne nauczanie, wykazują wyższy poziom bliskości emocjonalnej i wzajemnego szacunku. Dziecko wyjaśniające rodzicowi zasady działania nowej sieci społecznościowej odczuwa poczucie kompetencji i znaczenia. Rodzic, szczerze zainteresowany wyjaśnieniami, demonstruje najważniejszą cechę – gotowość do rozwoju i zmian. Jednak odwrotny mentoring wymaga delikatnego dostrojenia. Pierwsza zasada. Uznawaj ekspertyzę dziecka bez przesady. Zwroty typu „ty rozumiesz to lepiej niż wszyscy na świecie” tworzą niepotrzebną presję. Zamiast tego powiedz: podoba mi się, jak opanowałeś tę aplikację. Opowiedz mi więcej. Druga zasada. Zachowaj równowagę ról. Nawet stając się uczniem w kwestiach cyfrowych, rodzic pozostaje moralnym drogowskazem, który pomaga zrozumieć zdobytą wiedzę w szerokim kontekście. Cyfrowy świat zmienia się w zawrotnym tempie. Każdego dnia pojawiają się nowe aplikacje, platformy i trendy, które natychmiastowo przykuwają uwagę dzieci i młodzieży. Jak rodzic ma nie utonąć w tym potoku innowacji i pozostać aktualnym cyfrowym mentorem? Kluczem do sukcesu jest systematyczne podejście do śledzenia znaczących trendów. Zacznij od stworzenia osobistej mapy cyfrowego krajobrazu. Określ kilka wiarygodnych źródeł informacji o nowościach technologicznych. Mogą to być specjalistyczne fora dla rodziców, portale edukacyjne lub kanały tematyczne. dziesięć piętnaście minut codziennego monitorowania tych zasobów da Ci zrozumienie głównych trendów bez zanurzania się w nieskończony szum informacyjny. Skutecznym narzędziem oceny nowych aplikacji jest metoda pięciu pytań. Gdy dziecko prosi o zainstalowanie nowego programu, zadaj sobie: jaką potrzebę zaspokaja ta aplikacja? Jakie dane zbiera? Jakie interakcje społeczne zakłada? Jaki model biznesowy wykorzystuje?
Jakie wartości przekazuje?
Odpowiedzi na te pytania dadzą kompleksowy obraz produktu cyfrowego w ciągu kilku minut.
Pamiętaj o zasadzie aktywnego testowania. Najlepszym sposobem na zrozumienie nowej platformy jest samodzielne jej użycie. Stwórz własne konto, zapoznaj się z ustawieniami prywatności, poeksperymentuj z funkcjonalnością. Takie podejście nie tylko da Ci praktyczne zrozumienie, ale także stworzy podstawę do wartościowego dialogu z dzieckiem. Szczególnie cenna jest praktyka wspólnego badania. Zaproponuj dziecku, aby stało się Twoim przewodnikiem po nowej aplikacji. Niech pokaże jej możliwości, ulubione funkcje, wyjaśni popularność wśród rówieśników. Podczas takiej wycieczki naturalnie pojawią się momenty do omówienia potencjalnych zagrożeń i rozwoju krytycznego myślenia.
W dzisiejszym świecie rodziny potrzebują nie tylko spontanicznej reakcji na cyfrowe wyzwania, ale przemyślanej strategii. Tworzenie rodzinnego planu cyfrowego zaczyna się od szczerej rozmowy, w której uczestniczą wszyscy członkowie rodziny, włączając dzieci. Ważne jest, aby każdy poczuł swoje zaangażowanie w proces i odpowiedzialność za wynik. Pierwszy krok – sformułowanie cyfrowych wartości rodziny. Omówcie, co jest dla Was naprawdę ważne: rozwój edukacyjny, bezpieczeństwo, twórcza ekspresja czy zachowanie prywatności. Właśnie te wartości staną się fundamentem dla wszystkich kolejnych decyzji. Drugi krok – opracowanie konkretnych zasad korzystania z urządzeń. Zamiast ogólnikowych wskazówek stwórzcie jasne ustalenia. Kiedy gadżety zostają poza progiem, na przykład podczas rodzinnych obiadów, które aplikacje wymagają zgody rodziców, jak rozdzielany jest czas ekranowy w dni powszednie i weekendy. Trzeci krok – rozdzielenie ról cyfrowych.
W jednej rodzinie mama może odpowiadać za zasoby edukacyjne, tata za bezpieczeństwo techniczne, a dziecko za wyszukiwanie interesujących treści rodzinnych. Taki podział nie tylko ułatwia zarządzanie życiem cyfrowym, ale także zwiększa zaangażowanie każdego. Czwarty krok. Tworzenie mechanizmów adaptacji. Strategia cyfrowa powinna zmieniać się wraz z rodziną. Zaplanujcie kwartalne rady cyfrowe, gdzie będziecie przeglądać zasady, uwzględniając wiek dzieci, nowe technologie i okoliczności rodzinne. Piąty krok. Wdrożenie systemu wsparcia. Określcie, jak będziecie postępować w trudnych sytuacjach. Co robić w przypadku znalezienia nieodpowiednich treści, jak reagować na cyberprzemoc, do kogo zwracać się po ekspercką pomoc.
Nasze urządzenia posiadają zadziwiającą zdolność. Niezauważalnie pochłaniają cały nasz czas i uwagę. Rodziny stają w obliczu paradoksu. Technologie stworzone, by łączyć ludzi, często rozdzielają tych najbliższych. Widzimy ten obraz wszędzie. Rodzice pogrążeni w służbowych czatach podczas rodzinnego obiadu. Dzieci, które nie odrywają się od gier nawet na spacerze. Nastolatkowie spędzający w mediach społecznościowych więcej czasu niż na realnych kontaktach.
Cyfrowe pochłonięcie stało się niewidzialną ścianą między członkami rodziny. Rozwiązanie tego problemu zaczyna się od uświadomienia. Spróbujcie przeprowadzić rodzinny audyt cyfrowy. Przez tydzień każdy członek rodziny zapisuje czas spędzony z urządzeniami i cel ich używania. Wyniki takiego monitoringu często stają się objawieniem. Rzadko zauważamy, ile godzin ucieka w cyfrową przestrzeń. Kolejny krok to wprowadzenie techniki świadomego korzystania z gadżetów. Oznacza to przekształcenie automatycznego przewijania w zamierzone działanie z jasnym celem. Nauczcie dzieci zadawać sobie pytania. Po co teraz biorę telefon? Ile czasu planuję spędzić w aplikacji? Co czuję po użyciu urządzenia? Szczególnie skuteczne są rodzinne detoksy cyfrowe, okresy całkowitej rezygnacji z urządzeń. Zacznijcie od małych rzeczy. Ciche obiady, kiedy wszystkie telefony zostają w innym pokoju, lub analogowe weekendy poświęcone aktywnościom offline. Ważne jest, aby pamiętać, że detoks to nie kara, lecz możliwość przeniesienia uwagi na bezpośrednie interakcje. Rodzice powinni demonstrować zdrowy stosunek do urządzeń własnym przykładem. Dzieci są niezwykle wrażliwe na niezgodność słów i działań dorosłych. Bezsensowne jest ograniczanie czasu ekranowego dziecka, jeśli sami nie wypuszczacie smartfona z rąk. Media społecznościowe, komunikatory i gry online radykalnie zmieniły proces socjalizacji współczesnych dzieci. O ile wcześniej kształtowanie umiejętności społecznych odbywało się głównie na podwórku, w szkole i na zajęciach pozalekcyjnych, o tyle dziś znaczna część tego procesu przeniosła się do przestrzeni cyfrowej. Wirtualne społeczności stały się potężnym narzędziem kształtowania tożsamości nastolatków, wpływając na ich samoocenę, wartości i wzorce zachowań. Cyfrowa socjalizacja ma swoje unikalne cechy. Dzieci mogą tu przymierzać różne role społeczne, eksperymentować z autoprezentacją i otrzymywać natychmiastową informację zwrotną od rówieśników. Jednak proces ten niesie ze sobą również poważne wyzwania. Od zniekształconego postrzegania rzeczywistości po uzależnienie od aprobaty społecznej poprzez lajki i komentarze. Wsparcie rodzicielskie w tej sferze wymaga szczególnej wrażliwości. Podejście zakazujące zazwyczaj prowokuje dzieci do uciekania w ukryte kanały komunikacji. Znacznie skuteczniejsza jest strategia zaangażowanego uczestnictwa. Gdy rodzic wykazuje szczere zainteresowanie społecznościami online dziecka, zadaje otwarte pytania o jego wirtualnych przyjaciół i pomaga analizować jakość tych relacji. Kluczowym zadaniem rodzica jest pomoc dziecku w zrównoważeniu socjalizacji online i offline. Badania pokazują, że najlepiej przystosowane są te dzieci, które skutecznie integrują wirtualną komunikację z prawdziwym życiem, a nie zastępują nią żywych kontaktów.
Praktyka wspólnych rodzinnych aktywności bez gadżetów, wspieranie hobby offline i regularne spotkania z przyjaciółmi w realnym świecie tworzą niezbędną przeciwwagę dla komunikacji cyfrowej. Ważne jest, aby pomóc dziecku krytycznie oceniać interakcje online. Rozmawiajcie o różnicach między prawdziwą przyjaźnią a powierzchownymi wirtualnymi kontaktami. Uczcie rozpoznawania manipulacji i toksycznych relacji w sieci. Starajcie się przy tym unikać dewaluowania ważnych dla dziecka więzi online. Dla współczesnych nastolatków są one często tak samo realne i emocjonalnie nasycone, jak tradycyjna przyjaźń. W erze cyfrowej proste konsumowanie treści stopniowo ustępuje miejsca aktywnemu tworzeniu. Ta transformacja jest szczególnie ważna w kontekście rodzinnym, gdzie wspólne projekty cyfrowe stają się potężnym narzędziem wzmacniania więzi międzypokoleniowych. Kiedy rodzina przechodzi od pasywnego przewijania do tworzenia własnych treści, następuje zadziwiająca zmiana w dynamice relacji. Technologie z czynnika dzielącego przekształcają się w siłę jednoczącą. Blog rodzinny może być pierwszym krokiem w tym kierunku. Rodzice wnoszą doświadczenie życiowe i myślenie strukturalne, dzieci spryt techniczny i świeże spojrzenie na treści. W procesie wspólnej pracy naturalnie przekazywane są nie tylko umiejętności cyfrowe, ale także wartości. Szacunek dla praw autorskich, zrozumienie koncepcji cyfrowego śladu, etyka publikacji. Bardziej ambitnym projektem może stać się rodzinny kanał na YouTube lub podcast, w którym każdy członek rodziny przyjmuje określoną rolę, od scenarzysty po montażystę. Takie projekty uczą planowania, konsekwencji, pracy zespołowej. Nawet podstawowe programowanie może stać się fascynującym hobby rodzinnym. Wizualne języki programowania sprawiają, że proces ten jest dostępny nawet dla młodszych uczniów szkół podstawowych, a tworzenie prostej gry lub aplikacji razem z rodzicami kształtuje nie tylko umiejętności techniczne, ale także myślenie algorytmiczne i zdolność do rozkładania złożonych zadań na proste kroki. Najważniejsze w rodzinnym twórczości cyfrowej jest skupienie na procesie, a nie na wyniku. Wartość takich projektów nie tkwi w liczbie wyświetleń czy subskrybentów, lecz w tych momentach wspólnego tworzenia, które pozostają w pamięci na długie lata. Prezentując przyszłość rodzinnej interakcji cyfrowej, stoimy u progu nowej ery technologii. Wirtualna i rozszerzona rzeczywistość, sztuczna inteligencja i internet rzeczy już zmieniają charakter naszej komunikacji. Jutro przyniesie jeszcze głębszą integrację narzędzi cyfrowych w codzienne życie. Inteligentne domy staną się prawdziwie inteligentne, rozpoznając potrzeby każdego członka rodziny. Wirtualne przestrzenie przekształcą się w pełnoprawne miejsca spotkań rodzinnych, zwłaszcza dla krewnych rozdzielonych geograficznie. Sztuczna inteligencja będzie coraz bardziej wpleciona w proces edukacyjny, tworząc spersonalizowane ścieżki nauki dla dzieci.
W tym szybko zmieniającym się krajobrazie cyfrowe rodzicielstwo staje się nie tylko pożądane, ale wręcz niezbędne. Istota tej kompetencji nie leży w biegłości technicznej, lecz w zdolności do kształtowania elastycznej rodzinnej kultury cyfrowej, opartej na krytycznym myśleniu i zasadach etycznych.
Kluczem do sukcesu nie będzie próba kontrolowania każdego aspektu cyfrowego życia dzieci, lecz stworzenie atmosfery otwartego dialogu i wzajemnego uczenia się. Rodziny, które potrafią zbudować taki model interakcji, zyskają znaczącą przewagę w świecie, gdzie granice między rzeczywistością a wirtualnością nadal się zacierają.
Cyfrowe rodzicielstwo to maraton, a nie sprint. Technologie będą się zmieniać, pojawią się nowe platformy i wyzwania, ale fundamentalne zasady świadomej rodzinnej interakcji cyfrowej pozostaną niezmienne. Zamiast bać się technologicznej przyszłości, stwórzmy ją razem, kształtując pokolenie, które używa narzędzi cyfrowych świadomie, etycznie i twórczo.